Ciężko jest sobie teraz wyobrazić, aby w ciągu kilku następnych lat w MCU nie pojawiał się Człowiek-Pająk. Jednak niestety na dany moment musimy się na to przygotować, ponieważ Sony i Disney nie dogadali się w sprawie tego, jak będzie wyglądać ich współpraca na płaszczyźnie produkcyjnej następnych filmów Spider-Mana. Sony oficjalnie wypowiedziało się na ten temat, kompletnie obwiniając Disney o nieporozumienie, więc sytuacja wygląda bardzo ciekawie. Jednak przed rozpoczęciem tego odcinka zapraszamy do sklepu naszego dzisiejszego sponsora, gdzie znajdziecie ponad 10 tysięcy ubrań ze wzorami z takich uniwersum jak Gra o Tron, Marvel, DC Universe i wiele, wiele innych. Dodatkowo ostatnio dodali ogromną ilość wzorów ze Spider-Manem, więc na 100% znajdziecie coś dla siebie. Przejdźcie do pierwszego linku w opisie, aby odwiedzić sklep plus właśnie tam znajdziecie kody promocyjne na wasze zakupy. I jeszcze raz za wasze wsparcie ogromnie dziękujemy. Kilka godzin temu świat obiegła informacja, że rozmowy pomiędzy Sony a Marvelem, a raczej pomiędzy Sony a Disneyem, zakończyły się wielkim nieporozumieniem. Dotyczyły one przyszłości filmów o Spider-Manie osadzonym w MCU. Sprawa wygląda dość poważnie, ponieważ jeśli ktoś nie wie, to prawa do Spider-Mana należą do Sony, a Marvel mógł osadzić Człowieka-Pająka w swoim uniwersum dzięki właśnie bardzo dużym porozumieniu. Po gigantycznym sukcesie Spider-Man Far From Home nadszedł czas na nową umowę, która jak widać kompletnie nie wypaliła. Propozycje były dwie, jedna oczywiście od Sony, druga od Disneya. Disney zaproponował podział na zasadzie 50 na 50, gdzie po prostu dzielą się po połowie zarobkami z filmu. Dla obu stron jest to bardzo przyjemny układ, jednak Sony postanowiło go odrzucić. Po tym zaproponowali swoje rozwiązanie, które brzmi po prostu jak jeden wielki żart. Zaproponowali oni Disneyowi 5% zarobków z filmu, ale tylko z pierwszego dnia w kinach. Dla wielu jest to po prostu obrażająca oferta. Jednym słowem, jeśli film pierwszego dnia w kinach zarobi powiedzmy 15 milionów dolarów, to Disney z tego dostanie 750 tysięcy dolarów. W tym przypadku w Spider-Man Far From Home Disney zarobi około miliona na pierwszym dniu, a Sony ponad 1 miliard 100 milionów. Teraz można rozumieć, jak bardzo durna była ta propozycja. Oczywiście Sony ma prawo do Spider-Mana i to Disney musi się dostosować. Jednak to właśnie dzięki temu, że Spider-Man został dodany do MCU, jego postać dostała drugie życie. Po wielkiej katastrofie, jaką były dwa filmy zatytułowane jako Amazing Spider-Man, Sony powinno dziękować Marvelowi za takie przyjęcie. Oliwy do ognia dodaje fakt, że 24 godziny przed ogłoszeniem zerwania umowy, Sony ogłosiło, że Spider-Man Far From Home jest ich jednym z najbardziej zarabiających filmów w historii, przebijając w box office Jamesa Bonda z 2012 roku. Tylko problem polega na tym, że to wcale nie jest zasługa Sony, tylko Avengers Endgame i świetnemu dopasowaniu Spider-Mana w świecie MCU. Gdyby tego było mało, Sony oficjalnie wypowiedziało się na ten temat i trzeba przyznać, że ich wypowiedzi są tak samo jak i oferta po prostu śmieszne. Reprezentanci Sony obwinili Kevina Feige, czyli obecnie prezydenta Marvel Studios, o to, że za bardzo skupia się na rzeczach, które nie należą do jego studia. Ciężko się na nich nie skupiać, skoro po Avengers Endgame to właśnie Spider-Man był budowany na jedną z najważniejszych postaci, a co będzie teraz, to jest po prostu jedna wielka zagadka. Podczas swojej wypowiedzi Sony zdradziło, że ma plany na dwa filmy ze Spider-Manem. Co ciekawe, Tom Holland wcale nie będzie zmieniony, a właśnie odwrotnie. Na jego wersji Spider-Mana Sony chce skupić się w przyszłych latach. Jednak pytanie brzmi, jak chcemy kontynuować historię Spider-Mana, nie robiąc nawet żadnych odwołań do wydarzeń z innych filmów jak Kapitan Ameryka Civil War czy dwóch części Avengers. Ten sam problem ma Marvel, jak budować kolejne filmy bez jakiegokolwiek wspominania o Spider-Manie. Jednak z drugiej też strony, to właśnie ta kwestia sprawia, że Marvel i Sony na pewno nie raz usiądą jeszcze za stołem, aby przedyskutować tą sytuację. Jednak na dany moment już teraz wiele osób twierdzi, że jest to specjalne zagranie ze strony Sony, gdzie to Marvel ponownie zbudował dobrą postać i teraz to sama wytwórnia Sony będzie kontynuowała jego przygody bez potrzeby dzielenia się pieniędzmi z Disneyem. Plus przecież Sony obecnie rozpoczęło pracę nad drugą częścią Venoma, więc kto wie, czy przypadkiem na tym im nie zależy najbardziej, czyli połączeniu tych dwóch światów. Na dany moment sytuacja wygląda tak, że Spider-Man jest kompletnie odcięty od Marvela. Może to i jest właśnie powód, dla którego podczas San Diego Comic-Conu i zapowiedzi czwartej fazy MCU nie dostaliśmy nic związanego ze Spider-Manem. Jeśli to prawda, to te rozmowy trwające kilka miesięcy z góry były skazane na porażkę. Ciężko jest sobie wyobrazić Toma Hollanda jako Spider-Mana bez odwołań do MCU i ciężko sobie wyobrazić MCU bez Spider-Mana granego przez Toma Hollanda. Miejmy nadzieję, że może za rok czy dwa wytwórnie jednak dojdą do porozumienia i jednak postać, którą tak pokochaliśmy podczas Spider-Man Far From Home, wróci do świata MCU. A wy uważacie, że da się zbudować tego Spider-Mana bez odwołań do MCU, czy może raczej z góry ten pomysł jest skazany na porażkę? Zawsze jesteśmy ciekawi waszych opinii, więc dajcie nam znać w komentarzach. Zapraszamy też do odwiedzenia naszych social mediów, takich jak Facebook, Twitter czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata popkultury. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.